Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z mojej nowej serii na kanale, już ostatnią w tym roku z Rocket League. Proszę Państwa, w dzisiejszym materiale chciałbym Wam pokazać, jak wyglądają nagrody za ukończenie wszystkich wyzwań. Myślę, że nie ma co przedłużać, zaczynajmy. Ale w sumie jeszcze Wam powiem taką ciekawostkę, że za kilka dni będzie koniec sezonu pierwszego, a dokładnie chyba gdzieś za niecały tydzień. Nie pamiętam, ale zaraz się dowiem. Więc tak, przechodzimy sobie do e, wyzwań. No jak widzicie, mamy tutaj e, wyzwania i sezon. Tutaj jak widzicie pozostało sześć dni i cztery godziny. Właśnie dokładnie za sześć dni, no, no to taki tydzień powiedzmy, będzie koniec e, pierwszego sezonu właśnie w Rocket League. No jak widzicie, ja się jeszcze tutaj cofnę e, kartę wcześniej, wyzwania. Tutaj są wyzwania, które są co tydzień w środę. Jak widzicie, ja mam tutaj wszystko już ukończone. Tak się złożyło właśnie, że wczoraj by, były nowe zadania. Ja sobie to zrobiłem, nie wiem, w dwie godziny. No ale nas to nie interesuje. Nas właśnie interesuje temat tego odcinka, czyli sezon. Jak widzicie tutaj na dole pozostało sześć dni cztery godziny. Ukończ wszystkie darmowe wyzwania, aby otrzymać nagrodę za sezon. No jak widzicie, mamy tutaj trzy nagrody. Mamy rzadki rzut, bardzo rzadki rzut i rzut importowany. Mm, żeby mi się to wszystko odblokowało, musiałem ukończyć wszystkie wyzwania, jakie widzicie tutaj, a dokładnie wyzwania sezonowe. Mamy tutaj etap pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Ja Wam tutaj pokażę wszystko. Tutaj jak widzicie w etapie pierwszym mam wszystko odblokowane. W etapie drugim również mam wszystko odblokowane. W etapie trzecim również mam odblokowane. I przed tą nagrywką właśnie ukończyłem sobie e, ostatnie darmowe wyzwania, bo jak widzicie są tutaj również wyzwania premium, ale to są wyzwania dla graczy, którzy posiadają karnet. Czyli tak jak w moim wypadku ja właśnie karnet mam i również sobie tutaj e, odblokowywałem te nagrody. Znaczy ogólnie w praktyce to wygląda to w taki sposób, że nawet jak nie macie tego karnetu, to w, zaliczacie te zadania, które są jako wyzwania premium, ale właśnie nie możecie odbierać nagrody, przez to, że nie macie karnetu. No i jak widzicie, tutaj e, ostatnie osiągnięcie darmowe zdobyłem, a dokładnie zdobądź dziesięć tytułów M V P w dowolnym trybie dodatkowym, jakkolwiek się to czyta, M V P, nieważne. No i jak widzicie, mamy tutaj nagrodę i jest to dwadzieścia e, tysięcy expa, to jest bardzo, bardzo dużo. Więc sobie tak, najpierw otworzę teraz tą nagrodę, właśnie jako darmową, a później otworzymy te trzy kule, które są jakby główny, główną nagrodą tego sezonu pierwszego w Rocket League. Rocket League. Więc tak, odbieramy sobie nagrodę.
Spójrzcie, ile expa teraz dostanę. Bardzo, bardzo dużo. No i właśnie w taki sposób również osiągnąłem sobie stopień e, sto trzydziesty pierwszy i mamy również tutaj e, auto. Właśnie auto mi się teraz odblokowało, że wbiłem kolejny stopień. Jest to e, tytanowa biel, limia-, lima-, limitowana karoseria. Super. Ja Wam pokażę również e, te auto mm, w przyszłych odcinkach, bo jeszcze mam e, w poprzednim odcinku, jak wrzuciłem dla Was właśnie z Rocket League'a, to również mi się tam podblokowywały mm, chyba z dwa samochody, z tego co pamiętam, ale ja Wam to pokażę już w osobnych odcinkach, jak one wyglądają i jak się tym jeździ. Ok, odbieramy nagrodę. No jak widzicie, w taki właśnie oto sposób ukończyliśmy sobie wszystkie wyzwania od etapa pierwszego do etapa czwartego. Fajnie to wygląda, jak to wszystko jest napisane, ukończone, ukończone. Super. Naprawdę cieszę się, że mm, udało mi się to wszystko osiągnąć. Warto było, bo no trochę schodziło to zrobić, e, ale ta gra jest na tyle fajna właśnie, że mm, nie musicie się jakoś bardzo spinać, e, żeby te nagrody wam się odblokowywały, tylko to tak naturalnie wszystko wam wpada, prawda? No i dobra, mm, przejdźmy sobie teraz może do e, głównego tematu, czyli do otwierania tych kul, ale w sumie jeszcze Wam pokażę ten samochodzik, który mi się odblokował. A dokładnie tytanowa biel to jest, tak? O, to jest to, jak widzicie. W poprzednim odcinku odblokował mi się ten, właśnie szafran. W tym odcinku tytanowa biel i jeszcze w poprzednim odcinku jeden się odblokował. I chyba z tego co pamiętam, to był... Coś tu jeszcze było. Mm. Nie, chyba się tylko... W tamtym odcinku pamiętam, że na pewno mi się odblokował chyba o ten limonkowy i szafran. Tak, chyba o to chodzi. Nie jestem do końca pewny, ale w każdym bądź razie ja sobie to sprawdzę na materiale wcześniejszym, jaki dla Was wrzuciłem na mój kanał i sobie po prostu będę wtedy wiedział, którym jeszcze nie grałem, żeby Wam pokazać, jak e, ten samochód wygląda, bo ogólnie na tej serii starałem Wam się pokazać wszystkie samochody, mm, jakie mam w swoim garażu. No jest ich tutaj trochę, dwadzieścia sześć dokładnie, nie jest to wcale mało. No i dobra, mm, okej, więc co, przejdziemy sobie teraz do e, otwierania tych kul. Zobaczymy, e, co tam w ogóle mi e, wpadło. To jest naprawdę bardzo interesujące. A więc widzicie, jesteśmy tutaj w zakładce przedmioty i nagrody, no i to właśnie te trzy kule dostałem za to, że ukończyłem wszystkie darmowe wyzwania. Akurat wy mu-, mieliście też taką możliwe, możliwość odkryć to, nawet jak nie mieliście karnetu, prawda? No karnet jest po to, żeby po prostu do-, zdobywać więcej nagród i tam więcej P D dostajecie, no nie? Aktualnie mam sto trzydziesty pierwszy stopień. No i co? Otwieramy. Otwórzmy sobie najpierw bardzo rzadki rzut, ok? Super, otwieramy. Co by tutaj wybrać? Wybierzmy bardzo rzadki rzut. Fajnie by było, jakby mi się jakieś auto trafiło. Uwaga, uwaga.
Bardzo rzadkie koła mi się jakieś odblokowały, jak widzicie. Okej, dobra. Otwieramy sobie następną kulę. Rzadki rzut. Może by tu teraz otworzyć importowany czy rzadki? Co by było lepsze? Nie mam pojęcia. Wybierzmy sobie na odmianę może rzut importowany. Zobaczymy, co się teraz trafi. Uwaga, uwaga. O, baner gracza mi się trafił. O, tak swoją drogą fajne. Zamontuję sobie go. Widziałem ten baner już kiedyś, jak mieli inni gracze. No i okej, została ostatnia nagroda, dokładnie rzut importowany. Zobaczmy, co to będzie. I tutaj mamy rzut czarnego rynku i rzut egzotyczny. Rzut importowany również jest. I co by tu wybrać? Tego rzutu czarnego z rynku nigdy nie otwierałem. Chyba sobie teraz to otworzę. A nic, zaryzykujmy. Zobaczmy, co to będzie. Uwaga, uwaga. Fajnie by było jakieś auto. Importowana karoseria i proszę Państwa, e, zdobyłem sobie nowy samochód właśnie w oto taki sposób, jakiegoś Nimbus, tak zwany. Super. No i to tyle z takich nagród. Ja wam jeszcze pokażę te e, samochody, e, które mi się odblokowały, znaczy samochód w zasadzie. No jak widzicie, tutaj już nie mogę nic otwierać, bo nie mam co otwierać. No ale dobra. Wejdźmy sobie w garaż. Sprawdźmy nowy mój nabytek w garażu. No i proszę Państwa, to jest właśnie on, Nimbus. Importowana karoseria, mój nowy pojazd. Kolejny odcinek będzie trzeba nagrać jeszcze tym samochodzikiem. Fajnie wygląda, podob-, podobny, podoba mi się i bardzo podobny do takiego, nie wiem, McLarena czy coś w tym stylu. W każdym bądź razie fajnie to wygląda, naprawdę świetnie. Tak to właśnie wygląda, mój nowy samochód. Więc proszę Państwa, mm, sytuacja wygląda następująco. Mam tutaj jeszcze Wam do pokazania kilka samochodów, których nie nagrywałem odcinków nimi. Więc tak, to będzie na pewno Nimbus, ten, który mi się teraz odblokował. Potem będzie Harbinger G X T, tytanowa, tytanowa biel. Na pewno będzie ten, również Harbinger, tylko wersja szafran. Jeszcze wiem, że jakieś jedno będzie, ale nie pamiętam dokładnie. Ale to chyba będzie ten właśnie, leśna zieleń, Harbinix. Bo tutaj macie mm, te jakby różne wersje samochodów. To jest jeden samochód, ale różne wersje. Więc nie myślcie sobie, że mi się to powtarza. Ale no tak to właśnie wygląda, więc ja sobie jeszcze to na spokojnie zobaczę, którym autem nie nagrywałem dla Was odcinków. I chyba jak już nagram te odcinki wszystkimi autami, e, jakimi e, jeszcze nie jeździłem, to w taki właśnie oto sposób zakończymy sobie serię z Rocket League. To już jest nasza ostatnia seria w tym roku, bo dobrze wiecie, że już mamy grudzień i w zasadzie już chyba nie będę miał czasu, żeby nagrać jakąś serię w tym roku.
Ale nie martwcie się, w przyszłym roku będziemy coś znowu nagrywać, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Zobaczymy, co to jeszcze będzie. A tymczasem ja się z wami żegnam i lecę nagrywać dla was jeszcze kilka materiałów z tej oto gry. Trzymajcie się ciepło. Jeżeli film Ci się spodobał, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia lajka i tam jakiegoś fajnego komentarza. Trzymajcie się ciepło, pa pa.